Dziwny sąsiad. Napiszcie w komentarzach, czy wy też macie jakiegoś dziwnego sąsiada.
Pewnego dnia mój tata dostrzegł tego sąsiada idącego do swojej szopy z pudełkiem pełnym łańcuchów. Po chwili dopatrzył się tam przeróżnych kajdanek i innych rzeczy, które zwykle służą do przetrzymywania ludzi.
Pudełko z łańcuchami do przytrzymywania ludzi. To się źle zaczyna.
Pewnego razu, w samym środku nocy, mojego tatę obudził głośny krzyk dochodzący z ogrodu sąsiada. Jak twierdzi, jest przekonany, że był to krzyk wywołany bólem fizycznym. Gdy sąsiad otworzył drzwi do szopy, mojemu tacie przez moment udało się dostrzec człowieka przypiętego do jakiejś drewnianej tablicy. Mój tata wrócił do domu, po czym zadzwonił na policję, mówiąc, że coś podejrzanego jest w szopie jego sąsiada. Ku zdziwieniu mojego taty okazało się, że to nie było ciało człowieka, a manekin w ubraniach zabrudzonych krwią. W końcu stwierdził, że ma to gdzieś i się stamtąd wyprowadzamy.
Tak samo bym się wyprowadził i uciekł jak najdalej. Koniecznie subskrybujcie ten kanał po więcej takich shortsów.